Moherowa babcia dowcipy.
Pyta wnusio moherowej babci: Babciu, co wy tam robicie na tych próbach chóru, że tak chętnie tak tam chodzisz? A, wnusiu, różne rzeczy. Czasem gramy w karty, czasem pijemy wódkę. O, a ja myślałem, że wy tam śpiewacie. A śpiewamy też. Najchętniej i najlepiej nam wychodzi, jak wracamy do domu. Pyta wnusio moherowej babci: Babciu, dlaczego obcięłaś antenkę u swojego bereciku? Ponieważ koleżanka powiedziała mi, że ojciec Rydzyk woli te bez antenek. Pewnego razu jadą dwie moherowe babcie w autobusie i na jednym z przystanków wsiada skin. Jedna z babci wstała i ustąpiła mu miejsca. Skin zdziwiony, ale usiadł, a jej koleżanka potem się pyta: dlaczego mu ustąpiłaś miejsca, taki młody? A ona mówi: no właśnie, szkoda mi się go zrobiło, taki młody, nie dość, że na chemii, to jeszcze buty ortopedyczne bidak musi nosić.